Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w długo wyczekiwanym odcinku z serii Jungle Tier List. Ten, kto nie wie, jest to seria oparta na wspólnej analizie wprowadzanych zmian w aktualnym patchu, przy jednoczesnym aktualizowaniu naszego rankingu bohaterów, których warto wybierać swoje poczynania solo kolejkowe, także bez przedłużania zapraszam do materiału. Zanim to się jednak wydarzy, rzućmy szybko okiem na szczegółowy opis patcha 12.10, tak aby dokładnie wiedzieć, co twórcy gry mają na myśli, wprowadzając kolejne zmiany. I powiem szczerze, ten patch dosłownie dotyczy wszystkiego. Teamfighty trwały naprawdę za krótko, ponieważ gracze narzekali, że asasyni cały czas one-shotują, te teamfighty zamiast 10 sekund trwają po 5, no i tak naprawdę nie ma żadnego funu z gry. I twórcy gry stwierdzili, że zaktualizują naprawdę wszystkie postacie względem umiejętności, względem jakichś tam tarcz i tym podobnych spraw. I tutaj przejdę od razu do grafiki podsumowującej wszelakie zmiany. I ona głównie dotyczy teraz głębokich ran, tarcz, leczenia oraz wampiryzmu. Przy aktualizacji wytrzymałości bohaterów mógłbym powiedzieć śmiało, że każdy teraz bohater odczuwać będzie różnicę w dżungli, na midzie i tak dalej, a po drugie wielkim atutem jest to, że każdy tak jakby teraz zaczyna z rubinowym kryształem. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, czy też nie do końca, odpowiedź pozostawię wam w komentarzu. Również leczenie, tarcze, utrzymywanie się przy życiu oraz głębokie rany też dostało nerfa, względem tego, że przez to wszystko te fighty były wydłużone albo dana postać, która była nafitowana, była nie do powstrzymania, przez to było to trochę niesprawiedliwe wobec innych graczy. Twórcy gry, mam wrażenie, teraz stricte stawiają na to, że jeżeli przegrywasz, to masz szansę skombekowania i jednocześnie zwyciężenia gry poprzez system bounty. Wszystkie umiejętności, które widzicie zresztą na ekranie, no to otrzymały nerfa wobec takich drobnych statystyk, że załóżmy zamiast 10% leczymy się o 5%. Dlatego podsumowując ten konkretny patch, uważam, że wszystkie tanki pójdą zdecydowanie w górę. Lekko w dół pójdą postacie, które stricte opierają się na leczeniu, jak na przykład Lee Sin, jakiś tam między innymi Jarvanek, czy chociażby nawet i Aatrox na topside załóżmy. Natomiast w ruch pójdą zdecydowanie wojownicy, tacy, którzy grają pod Divina. Dlatego to się zapowiada całkiem ciekawie. Co w przypadku Assassinów? Assassini teraz nie są assassinami. To są postacie, które nie mają prawa nikogo zone-shotować, nawet jak się nafidują, ponieważ no, ich potencjał już dawno wypłynął i dawno trochę umarł, ze względu na wprowadzone defensywne statystyki co poziom. I teraz nawet jak jesteście nafidowani Dianką, Kha'Zixem czy jakąś inną Ewelinką, nie zone-shotujecie przeciwnika. Obijecie go do maksymalnie 80%, ale będziecie mieli problemy, bo wszystkie umiejętności wasze zostaną zużyte i co dalej? Dlatego uważam, że wszystkie asasiny teoretycznie będą grane pod hybrydę. Na przykład taki Kayn może akurat tam wyjść pod Rasta i tą czerwoną wersję. Natomiast takiego Kha'Zixa bardziej bym polecał już grać pod hybrydkę. Również jakiegoś Wajkę i tym podobne sprawy grać bardziej pod Divina niż Eclipsy. Także pożyjemy, zobaczymy, jak ta meta będzie działać. Chciałbym również przytoczyć tutaj bardzo ważne zmiany systemowe, które też mają miejsce w Lidze Legend, albowiem wieże teraz będą więcej zadawać obrażeń, czyli jeżeli popełnimy jakikolwiek błąd pod turetem, to możemy równać się praktycznie ze śmiercią i po prostu wszystkie dive'y muszą być perfekcyjnie zagrane, bo inaczej może się to źle dla nas skończyć.
Jest jeszcze tutaj bardzo ciekawa zmiana dotycząca Barona Nashora. Otóż kiedyś było tak, kiedy wybijała równa minuta na zegarze, wiecie, 30, 31, 32, to Baron Nashor otrzymywał dodatkowe zdrowie, co równało się tym, że w teamfightie, kiedy biliście się o tego Nashora, nagle to HP mogło zdeklasować, kto po prostu to wygra. Teraz zostało to zaktualizowane wobec tego, że Baron oczekuje teraz 30 sekund po otrzymaniu obrażeń, zanim będzie mógł awansować i zyskiwać kolejne statystyki. Czyli jeżeli będziemy dokonywać Nashora, to on nie będzie się regenerować albo otrzymywać dodatkowych bonusów. Misowaliście smite'a i teammate'i myśleli, że to jest wasza wina. No także to bardzo dobrze, że to zostało aktualizację i myślę, że no tutaj to by było na tyle, bo tutaj jeszcze są jakieś poprawki, oczywiście błędy, które występują na postaciach i nadchodzące skórki. Także wydaje mi się, że patch jest naprawdę konkretny. No i przejdźmy do sedna odcinka, czyli do omawianej tier listy dżunglerów. Rozpoczynając analizę od samego początku, odnajdziemy tutaj na samym dole tier D, który składa się z naprawdę beznadziejnych postaci z kilku powodów. Po pierwsze, te postacie nie dopasowują się w roli dżunglera, bo zwykle pasują na mapie gdzieś indziej. Czyli na przykład Rumblem, jakimś tam Malphitem możemy zagrać w roli top lanera, na przykład dawne mety, jakie były kiedyś w dżungli Nautilusa, Morgany, wyśmienicie teraz grają w roli supporta, a na przykład taki Sylasik tam w oddali albo jakiś Pantheon w roli midlanera. To jest pierwsza kwestia. Drugą kwestią jest to, że nawet jeżeli gralibyśmy tymi postaciami w dżungli, to mamy o dziwo beznadziejne cleary, ponieważ większość z tych postaci nie posiada dobrych umiejętności i zanim wykonamy całego cleara, to możemy stracić naprawdę dużo czasu, przez to zwykły dżungler, który umie w jakim tamkolwiek stopniu się poruszać po mapie, to może wykorzystać i automatycznie stajemy się ofiarą. Także nie polecam tego stosować i myślę, że nie ma tutaj nic do dodania, po prostu idźmy o próg wyżej. Kierując się o próg wyżej, odnajdziemy tier C, który składa się z nieco bardziej praktycznych postaci względem tego, co mogliśmy zauważyć przed sekundą, jednakże uważam, że większość z tych dżunglerów i tak jest lepsza w roli lanera niż dżunglera. Dlaczego? Ponieważ większość z nich twórcy gry postanowili, że zbuffują względem zadawanych obrażeń przeciwko potworom i jakoś, żeby to jakoś tam mniej więcej działało i żeby urozmaiciło metę. Jednakże i tak, takim Dariusem czy Mordekaiserem stricte lepiej po prostu się farmić na alei, bo mamy tam lepsze walki 1 na 1, mimo tego, że te postacie dostały nerfa. A po drugie takie roamujące asasiny jak na przykład Zed, Qiyana oraz Talon, to są postacie, które stricte roamują wszędzie i pomagają swojemu dżunglerowi, a kiedy posiadamy buffa względem zadawanych obrażeń przeciwko potworom, no to szybciej na przykład możemy stealować danego kampa i tym się akurat wzoruje, że to są lanerzy z ulepszeniem do dżungli, ale nie bezpośrednio dżunglerzy. Bo raz na jakiś krótki rok możecie tym wygrać grę, ale musicie się naprawdę postarać. Jeżeli chodzi o wymysły społeczności, które teraz panują w dżungli, w tym tierze to mamy tutaj doktora Mundo, który też jest co nieco lepszym top lanerem niż dżunglerem, ale też co jakiś czas można go tam zauważyć. Mamy tutaj również Gragasa, który Z bycia ofensywnym dżunglerem stał się powolnym, defensywnym tankiem na topie i tam o wiele lepiej sobie radzi. No i również kolejnymi wyborami są tutaj Twitch, kontrowersyjny Skarner. Pewnie ktoś spyta, dlaczego kontrowersyjny Skarner? Odpowiedź jest prosta. Większość postaci, która otrzymała nerfy wobec swojego heala, wobec swojego wampiryzmu, leczenia i tym podobnych spraw, spowodowało, że te wszystkie postacie idą w dół, a wojownicy albo wojowniko-tanki idą do góry. A jak zapewne wiecie, Skarner do takich postaci należy i czy wróci do mety? Pożyjemy, zobaczymy, ale warto dać mu szansę jeszcze nawet przed reworkiem. A jeżeli chodzi o ostateczne postacie, jakie mi również pozostały, to jest tutaj również Tryndamere i ta postać jest na tyle broken, że może zaskoczyć, dlatego zobaczymy, jak on się też zaprezentuje w tym aktualnym patchu. Także tak się prezentuje tier C, idźmy dalej. Na samym środku naszej tier listy bohaterów odnajdziemy tier B, który zwie się najczęściej tierem sytuacyjnym, ze względu na to, że warto te postacie praktykować w momencie, gdy mamy dobre combo w naszej drużynce, albo chcemy odpowiednio skontrować przeciwnika względem Champion Selectu, który występuje zawsze przed rozgrywką. Nie mówię, powtarzam, nie mówię, że te postacie nie posiadają damage'a, da się nimi wykierować gierkę po gierce, natomiast ich zastosowanie raz może oddawać, raz nie do końca, dlatego to nazywa się tak zwanie tierem sytuacyjnym. Tutaj widnieją postacie, które dostały świeżo co nerfy na swoich umiejętnościach, przedmiotach czy nawet i jeszcze runkach. Nawet jeżeli byśmy tutaj przytaczali wszystkie ofensywne buildy względem zaćmienia oraz leczenia się, to i tak ta tarcza zaćmienia dostała nerfa oraz leczenie się też dostało nerfa. To taka Wajka, Xin Zhao oraz Lee Sin, które też pod ten item grali, no to niestety też dostały nerfa. Także uważam, że te postacie no zasługują na swój B tier. Inaczej do tego wszystkiego ma się Udyr oraz naprawdę Gwen. Są to postacie, które stricte grają pod bezpośrednie walki 1 na 1, jednakże Udyra oraz Gwen można grać pod AP, a nie pod AD i nie trzeba się na przykład leczyć. No i w tym momencie, kiedy gramy przeciwko jakim tam tankom czy jakimś tam innym postaciom, to taka Gwen za pomocą swojego true damage'a może każdego ciachać swoimi nożyczkami. Natomiast w przypadku Udyra możemy zrobić naprawdę early game'ową presję, przez co możemy zwyciężać, dlatego odpowiednie dopasowanie się do meczu też może poskutkować zwycięstwami, dlatego też warto się tymi postaciami zainteresować w tym patchu. W stosunku do Eliski tutaj nie będę raczej przytaczać czegoś nowego, po prostu jest to postać, która musi zrobić w early game naprawdę dużo presji, żeby tym samym zwyciężać rozgrywkę, ale to jest zdecydowanie utrudnione przez te dotychczasowe zmiany, które zostały wprowadzane. Warwick na przykład pasuje zupełnie gdzieś indziej, bo wielokrotnie przytaczałem na moich transmisjach na żywo, że ta postać zdecydowanie lepiej radzi sobie w roli top lanera, na przykład z barierą. No ale zobaczymy, jak te głębokie rany wpłyną na tą metę. No i tutaj na końcu mamy Jaxa oraz Iverna. Jax też jest tutaj wybierany nie bez powodu, bo jest to tank, który nie składa na przykład Divina, jakiejś tam Immortali i leczenia, tylko na przykład rushujemy Trinity Force'a, rushujemy Guinsoo i zadajemy obrażenia. Dlatego ta postać jest broken, ale dopiero po zdobyciu tych itemów, więc to poskutkuje tym, że musimy grać naprawdę do late'a, bo tak zwanie late jest nasz.
No i na samym końcu mamy tutaj Iverna, który otrzymał nerfy na swoje wszystkie przedmioty, na wszystkie tarcze, które może dostarczyć samemu sobie albo swoim sojusznikom, ale to i tak nie zmienia faktu, że ta postać, nawet grając pod swojego teammate'a, który będzie nie do powstrzymania, i tak będzie w stanie wykierować grę poprzez te wszystkie tarcze, które będzie dostarczać swoim sojusznikom. Także tak się prezentuje tier B, no i przejdźmy do wyższych progów tego odcinka. Prawie że na samym szczycie naszego rankingu bohaterów odnajdziemy tier A, w którego skład wchodzą naprawdę dobre postacie względem kilku argumentów. Powodem pierwszym jest zadawanie obrażeń, niezależnie jak, niezależnie kiedy, czy jest to walka 1 na 1, 2 na 2 czy 5 na 5 o na przykład Żuka czy jakiegoś innego Barona Nashora. Te postacie są w stanie dużo zadawać obrażeń względem swoich umiejętności. I powodem numer 2 jest na przykład skalowanie się tych obrażeń. Nawet jeżeli mamy dużo obrażeń w early, to mamy jeszcze więcej w late. Dlatego tak zwane przysłowie late jest nasz może być tutaj naprawdę dobrze wykorzystywane. A po trzecie to jest różnorodność itemizacji. Większość z tych postaci nie jest praktykowana praktycznie pod jeden konkretny zestaw przedmiotów, dlatego można to wykorzystywać, bawić się na przeróżne sposoby tą metą i można też mile zaskoczyć przeciwnika. Dlatego, drogi widzu, jeżeli poszukujesz jakiegokolwiek maina, to polecam serdecznie spraktykować jedną z tych postaci, bo niektóre z nich nawet nie są doceniane i posiadają bardzo niski procent pick ratio, a i tak posiadają duże obrażenia i są, że tak powiem, w mecie. Także przejdźmy sobie od razu do analizy wszystkich klas postaci i zacznijmy sobie tutaj od samego początku, czyli od tanków. Mamy tutaj takie cztery postacie, mamy tutaj Amumu, Ramusika, Sejuani oraz Nunersa. No są to postacie, które, że tak powiem, otrzymały nowe życie w tym patchu, bo większość herosów, która była oparta na zdrowiu oraz defensywnych statystykach, była taka jakby przejściem do Lamusa, natomiast te Lamusy teraz są górą. Dalej mamy tutaj postacie Hypercarry, mamy tutaj Gravesa oraz Kindred i to jest taka bezpośrednia kontra tych tanków, bo jak zapewne wiecie, tanki są broken w lejcie, dlatego do tego late'a muszą wytrzymać i tutaj wysuwa się od razu taka kontra, żeby tymi postaciami, czyli Kindred oraz Gravesa, zgnoić te wszystkie tanki, które występują w meczu. Jeżeli wam się to uda, to praktycznie wygracie w okolicach 20-25 minuty swoją grę, także jeżeli ofensywnie podejdziecie do gry i ogarniecie te postacie, to możecie też wygrywać grę po gierce. Kolejnym wyborem są tutaj AD tanki. Można by powiedzieć, że Master jest takim stricte wojownikiem, ale też go tutaj przytoczę. Mamy tutaj Mastera, Trundla, Hecarima, Kayna pod zestawienie Assassina oraz Popkę. I tutaj mamy herosy, które opierają się głównie na swojej itemizacji, ponieważ takiego Trundla, jakiegoś tam innego Mastera można grać na naprawdę przeróżne sposoby i tak te, że tak powiem, mety oddają, ponieważ Mastera można grać pod Sunfire'kę i bycie tankiem, innym razem można grać go pod full kryta, jeszcze innym razem można grać go pod Lethality. No nieważne jak złożymy Mastera, zawsze posiada true damage, zawsze dobrze się skaluje i może w 20 minucie robić nawet solo Nashora. W przypadku Trundla, Hecarima, Kayna jest identyczna sytuacja. Trundle można grać pod Divina, można grać pod jeszcze Trinity Force'a i tym podobne sprawy.
Hecarima pod starą metę chemtankową z Manamuną oraz na przykład metę Divine'ową, a Kayna można grać na dwa przeróżne sposoby, pod bycia Assassinem oraz bycia Rustem. Zakładam, że Rust, że tak powiem, zasługuje na S tier, a taki Shadow Assassin zasługuje teraz na A tier, no bo wiadomo, Shadow Assassin teraz one-shotować nie będzie, tylko bardzo mocno będzie przeciwnika obijać. W przypadku Poppy jest identyczna sytuacja, można ją grać na naprawdę przeróżne sposoby i polecam sobie też ją spraktykować, bo mam wrażenie, nie jest docenianym pikiem w tym patchu. No i mamy tutaj kolejne aspekty, czyli mamy również tutaj Assassinów, mamy tutaj Shaco, Ekosa, Ewelinkę, Nidalkę oraz Kha'Zixa. Niestety muszę z bólem serca powiedzieć, że Kha'Zix spadł względem tego, że Assassiny już nie zabijają, a bardziej obijają, dlatego wydaje mi się, że na niektórych z tego typu postaci będzie wykorzystywana hybryda i bardziej takiego Kha'Zixa częściej będziemy widzieć pod rolę wojownika z Goredrinkerem czy jakimś tam nawet innym Divinem, ale na przykład takiego Shaco, którego też tutaj przytoczę. Shaco teraz bardziej polecam grać pod AP. Dlaczego? Bo jeżeli dominuje teraz meta tanków, to lepiej ich penetrować względem procentówek, a nie względem full lethality i full kryta. Dlatego taki AD Shaco teraz moim zdaniem przeszedłby do B tieru, a AP Shaco jakby to wszystko ratuje w A tierze i się tam utrzymuje. Jeśli chodzi o pozostałe kwestie, mamy tutaj Ewelinkę, Nidalkę oraz Ekosa. Herosy głównie oparte na tym, że musimy w early game zestompować, żeby tym samym zwyciężać. Natomiast Ewelinka też genialnie sobie radzi w lejcie ze względu na swoje pozycjonowanie oraz penetrację. Także te też postacie można mile składać pod Shadow Flame, pod Rocket Belty, żeby penetrować przeciwnika. No i na samym końcu mamy tutaj herosy głównie oparte na swoim ultimate, czyli niezależnie jak, niezależnie kiedy, jeżeli mamy 0.5 czy nawet i 3.0, to te postacie i tak są dużo w stanie zrobić po ultimate, czyli takim Karthusem klikamy R, mamy kilka, Lilką wchodzimy w teamfight, klikamy R, wszyscy śpią, a Fidlakiem, jeżeli dobrze się spozycjonujemy w drobnych zakamarkach mapy, to jak klikniemy R, to możemy nawet zdobyć pentakilla. Dlatego tym samym chyba zamknę ten tier. No i na samym końcu chciałem dopowiedzieć kilka słów o Viego, bo zapomniałem go niestety dodać do tier listy, za co przepraszam. Viego jest bardzo podobnym stylem do Hecarima, Trundla i innej Poppy, po prostu jest wykorzystywany na przeróżne sposoby względem itemizacji, a i tak zadaje niezbalansowane obrażenia mimo tego, że dostał nerfy. No i jego argumentem też dodatkowym jest to, że jest wykorzystywany bardzo często w kompetytywnych rozgrywkach, dlatego myślę, że warto zainteresować się tą postacią, jeżeli myślicie nad mainowaniem konkretnego bohatera. Także przejdźmy teraz do najwyższego progu, na który wszyscy czekają. No i na samym szczycie naszego rankingu bohaterów odnajdziemy tier S, który składa się naprawdę wyśmienitych postaci względem pick ratio, dopasowania się do mety, czy nawet niezbalansowanych obrażeń. Także pozdrawiam serdecznie każdego użytkownika, który scrolluje materiał do tego momentu. I co tutaj dużo mówić. Przejdźmy od razu do analizy. Mamy tutaj takie postacie jak Zac, Volibear oraz nawet bym przytaczał tutaj Shivankę. Postacie tankowate, które mogą być grane na przeróżne sposoby. Zaka można grać pod full CDR-y, pod na przykład full regenerację i tak jest w stanie dużo robić.
Nawet kolorystyczne buildy mogą tutaj idealnie pasować. Volibeara wykorzystanie jest idealne na kompetytywie, na solo kolejce, nawet w roli top lanera, niekoniecznie junglera, ale też może się świetnie tutaj dopasowywać do każdego przeciwnika. Ma też perfekcyjne wyłączanie turetów, które dostały buffy, ma też perfekcyjne dopasowanie się do aktualnej itemizacji, także jest on idealny do gankowania, do orania, teamfightu i tym podobnych. No i kolejnymi postaciami jest tutaj na przykład Shivanka, która na solo kolejce posiada, uwaga, 58% win ratio na swojej postaci. Wystarczy tylko i wyłącznie grać Glaciala i AP tanka. Nic dodać, nic ująć i ta postać posiada dużo zdrowia, posiada dużo AP i bardzo duże CDR-y, przez co jest w stanie każdego poke'ować za okolice 700 co parę sekund, dlatego uważam, że to jest naprawdę niezbalansowane i Riot powinien się na tym skupić, żeby to znerfić, bo inaczej ta Shivanka cały czas tutaj się będzie znajdować. W innym przypadku również jest Wukong, który posiada teraz zaledwie 54% win ratio, ale to jest naprawdę jeden z silniejszych bohaterów w aktualnym patchu, ponieważ jego skalowanie się, jego dopasowanie się do Divine'a i jego też naprawdę ciągłe przeskakiwanie przez ściany powoduje, że on jest naprawdę niezbalansowany. W tym tierze możemy odnaleźć również dwa ciekawe reworki, które zostały wprowadzone w poprzednich patchach. Mowa tutaj oczywiście o Olafie oraz Talii, dwie niezbalansowane postacie, które do momentu, kiedy nie otrzymają ciekawszych nerfów, można je praktykować cały czas i one raczej będą się znajdować cały czas na topce naszego odcinka czy naszej serii. No i tutaj ostatnimi elementami są postacie bardziej bym powiedział stricte pod Assassina, które można grać na przeróżne sposoby. Na przykład taką Diankę można wybierać niekoniecznie pod AP Assassina, ale można też ją spraktykować pod tanka z jakąś penetracją, no, które można wykorzystać na naprawdę przeróżne sposoby, ale ja zwykle gram Koreę z Divine'em, Death Dance'em czy jakimiś tym podobnymi sprawami i tak tyle samo zadajemy obrażeń i mamy 3 razy więcej HP-ków i ability haste'a. W tym stosunku również możemy to przytaczać do Rengara oraz Rek'Sai. Rek'Sai nie otrzymała żadnych nerfów, nawet i otrzymała, bym powiedział, buffa na przestrzeni czasu, no i tym samym też ona posiada true damage. Także te wszystkie postacie, które są, że tak powiem, przystosowane pod zdrowie oraz wszystkie elementy typu pancerz i odporność na magię, i tak ona to wszystko zignoruje i zada naprawdę niezbalansowane obrażenia. Także tak się prezentuje cała tier lista bohaterów. Piszcie śmiało w komentarzu, czy się zgadzacie bądź nie i co byście zmienili w tej tier liście, jeżeli chodzi o was samych. No i tutaj myślę, że w podsumowaniu mogę powiedzieć śmiało, że wszystkie postacie, które były głównie grane pod łeptacza, posoki i leczenie, spadły niestety w dół, natomiast wszystkie postacie bardziej tankowate, grające pod Divina czy jakieś tam inne demoniki, poszły zdecydowanie w górę, przez co będzie łatwiej nimi grać w rozgrywce. Także dziękuję serdecznie za oglądanie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę dla zasięgów, subskrypcji na kanale, by być na bieżąco z kolejnymi tego typu materiałami. Oraz serdecznie Was zapraszam na moje codziennie odbywające się na kanale transmisje na żywo, gdzie gram tego typu postaciami i je w szczególności omawiam pod na przykład kolorystyczne zestawienia. Także do zobaczenia, z tej strony MaikelB, yo!